Hej, witam Was serdecznie. Zapraszam na recenzję telefonu Nokia 3720 Classic. Jest to telefon skonstruowany specjalnie do zadań specjalnych, bowiem jest on odporny na zachlapanie, zakurzenie oraz odporny na upadek z wysokości. Oczywiście pełną specyfikację możecie przejrzeć, klikając na link w opisie pod filmem. Natomiast zaczynamy od opisu wizualnego telefonu. Następnie prześledzimy sobie poszczególne funkcje w menu telefonu. Jeżeli chodzi o przód telefonu, jak widać, na górze mamy słuchawkę, poniżej ekran o przekątnej 2,2 cale, 16 milionów kolorów i jest on zabezpieczony przed uderzeniami. Co ciekawe, ta plastikowa tutaj obudowa jest dosyć miękka. Zapewne jest to celowy zabieg, aby właśnie po uderzeniu po prostu ten materiał się odkształcał. Gdyby po prostu ten plastik był twardy, zapewne pękłby od razu. Także tutaj plus za to, natomiast troszeczkę minus, że nie ma tutaj żadnej odporności na zarysowania, także musimy tutaj na tą plastikową szybkę uważać. No i uważać na to, czy nie nosimy czasami telefonu razem z kluczami w jednej kieszeni. Poniżej mamy klawiaturę, na środku pięciokierunkowy tutaj taki joystick. No i właściwie od początku korzystania z telefonem nie powinno być problemów, aby się przyzwyczaić do tej klawiatury. Jedynie osoby, które mają większe palce, mogą mieć drobny problem z dostępem do klawiszy hash oraz gwiazdka, gdyż te klawisze są troszeczkę mniejsze z racji tutaj zaokrąglonych tych narożników telefonu. Na dole jest także tutaj umieszczony otwór na mikrofon. Także tak przedstawia się przód telefonu. Oczywiście dookoła mamy uszczelkę zabezpieczającą przed właśnie zachlapaniem. No i tutaj dookoła całej obudowy mamy stalową ramkę, która chroni właśnie telefon przy nieprzewidzianym chociażby upadku. Z tej strony nie mamy żadnych portów. Z drugiej strony natomiast mamy przyciski plus minus. Są to przyciski do regulacji głośności telefonu. I tutaj mamy miejsce, w którym zaczepimy smycz po prostu zaczepimy telefon do smyczy. Jeżeli chodzi o dolną krawędź, mamy tutaj bezpośredni dostęp, co ciekawe, do ładowarki. Jest tutaj ładowarka z cienkim bolcem. Następnie tutaj, aby otrzymać dostęp do pozostałych portów, otwieramy tą zaślepkę i mamy tutaj na środku port micro USB oraz wejście jack na 2,5 mm słuchawki, czyli to mniejsze wejście. Jeżeli tutaj zamkniemy tą zaślepkę, to telefon pozostaje szczelny przed wodą. Na górze telefonu nie mamy żadnych portów.
I z tyłu, jak widzimy, po lewej stronie głośnik, na środku obiektyw aparatu 2 megapiksele, jak zresztą tutaj mówi nadruk na klapce baterii. I po prawej stronie dioda LED, która nie tylko służy jako flash aparatu, ale także jako latarka, co za chwileczkę Wam zaprezentuję. Klapka baterii jest oczywiście dookoła z uszczelką i jest zamykana tutaj na taki specjalny mechanizm, który otworzymy za pomocą śrubokręta bądź chociażby monety. No i ja tutaj skorzystam z monety, którą mam pod ręką. Wystarczy włożyć monetę, przekręcić maksymalnie i jak widać od razu klapka nam się do pewnego stopnia unosi w górę i dzięki temu możemy od razu zdjąć sobie tą klapkę bez problemu. Następnie po wyjęciu baterii mamy kartę SIM oraz kartę port na karty micro SD. Maksymalnie możemy w tym telefonie zainstalować karty o pojemności 8 GB. Jeżeli chodzi o baterię, jest to bateria BL-5CT o pojemności 1050 mAh. No i przy zainstalowanej tej baterii maksymalnie, już tutaj spojrzę, maksymalnie telefon przy bardzo oszczędnym użytkowaniu wytrzymał 9 dni, natomiast przy użytkowaniu takim normalnym, standardowym wytrzymał on 6,5 doby. Także uważam, że jest to wynik bardzo dobry i nie ma się tutaj co do tej kwestii w jakiśkolwiek sposób przyczepić. Uruchomimy sobie teraz telefon. I na początku warto wspomnieć, że po każdorazowym wyjęciu baterii musimy sobie na nowo ustawić datę oraz godzinę. Także taka kwestia. I aby uruchomić latarkę, musimy przytrzymać gwiazdkę. Mamy uruchomioną latarkę, która świeci wręcz rewelacyjnie i do tej pory, powiem szczerze, nie spotkałem telefonu firmy Nokia, który miałby zainstalowaną tak dobrą diodę, która służy i jako flash aparatu, i jako wbudowana latarka. Naprawdę jestem tutaj pełen podziwu i sprawdza się ta funkcja bardzo dobrze. Pewne zastrzeżenia mogę mieć jedynie do tego, że po uruchomieniu latarki i jeżeli mamy włączoną funkcję automatycznej blokady klawiatury, no to po prostu ta klawiatura nam się sama zablokuje, mimo że jest latarka uruchomiona. Teraz wystarczy przytrzymać gwiazdkę, latarka się nam wyłączy. Co ciekawe, warto też wspomnieć, że nie ma w opcjach telefonu w ogóle funkcji włącz, wyłącz latarkę. Jedyny dostęp do tej funkcji właśnie jest poprzez przytrzymanie przycisku gwiazdka. Wejdziemy sobie do menu i oczywiście prześledzimy wszystkie funkcje. Wiadomości, okno tworzenia wiadomości. Wygląda w ten sposób. Następnie pozostałe funkcje, ustawienie wiadomości, wiadomości SMS i mamy tutaj obsługę znaków uproszczoną bądź pełną. Kolejna zakładka kontakty. Następnie mamy rejestr, ustawienia i tutaj mamy profile, tematy, dźwięki. Oczywiście wejdziemy w dźwięki i sprawdzimy, jak tutaj dźwięki nam grają bardzo głośno i wyraźnie, także głośnik zainstalowany w telefonie jest jak najbardziej na plus. Następne opcje wyświetlacz i tutaj też wejdziemy na chwileczkę i mamy takie coś jak oszczędzanie energii, tryb uśpienia, natomiast nie ma opcji regulacji jasności ekranu. Łączność, mamy Bluetooth, dane pakietowe oraz kabel USB. Galeria i tutaj pierwsza zakładka to jest nasza zainstalowana karta pamięci. Pozostałe foldery to są już foldery standardowe w telefonie. Media. Jeżeli chodzi o kamerę zainstalowaną w telefonie, to ma ona rozdzielczość, zdjęcia mają rozdzielczość 1200 na 1600 pikseli i do okazjonalnych zdjęć jak najbardziej się ten aparat zainstalowany sprawdza. Natomiast jeżeli chodzi o nagrywanie filmów, to tutaj odradzam. Rozdzielczość nagrywanych filmów jest bardzo kiepska i dodatkowo te filmy są nagrywane w 11 fps-ach na sekundę, czyli 11 klatek to jest bardzo mało i niestety po prostu moim zdaniem nie warto zupełnie nagrywać filmów tym telefonem. Następnie mamy odtwarzacz multimediów. Ekran tego odtwarzacza wygląda w ten sposób. Mamy przycisk środkowy, to jest play, pauza, przyciski wstecz i dalej. Po przytrzymaniu utwór nam się przesuwa o kilka sekund wstecz bądź dalej. Natomiast regulacja głośności następuje poprzez tutaj te przyciski umieszczone z boku na obudowie. Następnie mamy radio, również możemy wejść w to radio, ale mamy informację, że musimy podłączyć zestaw słuchawkowy, aby to radio nam zadziałało. Jeżeli wyjdziemy z tego radia bez jego wyłączenia, automatycznie radio za jakiś tam czas wyłączy się samo. Także nie ma problemu z ustawieniem strojeniem automatycznym, czy też strojeniem ręcznym. Poszczególne radiostacje możemy sobie zapisać. Następnie mamy organizator, kalendarz, standardowy kalendarz dla Nokii, kalkulator, dodatkowe funkcje ukryte pod gwiazdką, aplikacje i gry zainstalowane w telefonie, 4 gry, kolekcja, to są dodatkowe aplikacje. Następnie mamy przeglądarkę internetową za pomocą GPRS. Niestety w telefonie nie ma modułu Wi-Fi. Plus Mega i Ovi Store jest to sklep Nokii. Po prostu. No i słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o takie podsumowanie tutaj tego telefonu, powiem szczerze, że ja jestem bardzo zadowolony. Na plus naprawdę wychodzi tutaj bogata funkcjonalność, długi czas czuwania na baterii, latarka bardzo dobrej jakości, to trzeba jednak przyznać, że ta latarka jest bardzo dobrej jakości. Odtwarzacz muzyczny, radio, dowolna tutaj personalizacja, jeżeli chodzi o tapety, tematy, pobieranie gier.
Natomiast jeżeli chodzi o taki minus, no to ja szczerze powiem, bardzo bym się ucieszył, gdyby tutaj zainstalowany w tym telefonie moduł Wi-Fi. Szkoda właśnie, że zabrakło modułu Wi-Fi. No, byłby to taki dodatkowy plus dla tego modelu Nokii. Ja ze swojej strony naprawdę mogę telefon Wam serdecznie polecić. No i to właściwie by było w tyle w tej recenzji. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Zapraszam Was do komentowania, co myślicie Wy o tym modelu Nokii. No i właściwie żegnam się z Wami. Pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.